Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Dzisiaj taki nietypowy znowu odcineczek, bo nagrywam w dniu, w którym wrzucę ten odcineczek. A miałem taką sumowę, że to co nagram w, wcześniej, jeden dzień wcześniej, to będę to montował, a to nagrywam w, niestety w, w sobotę, kiedy ten filmik wlatuje, więc zrobiłem taką małą, w sumie dosyć wpadkę, no ale no cóż, takie rzeczy się czasami zdarzają, że tak jest. Eee... No i zobaczymy, co będzie dalej właśnie, dzisiaj taki odcinek wrzucam, a nie inny. No i cóż, zostawcie subika, łapeczkę w górę i dzisiaj nie wiem, o czym możemy sobie pogadać, bo możemy sobie pokazać też widzowie o tym nowiutkim sezonie, go sobie omówić, bo nie omawiałem w sumie sezonu, jak mi się ten podoba sezon, właśnie, może, może możemy net to zrobić omawianie sezonu, szczerze mówiąc. Więc go sobie możemy troszeczkę króciutko go omówić, bo zawsze co, to, co tydzień robię, no może to co pięć dni mógłbym to robić, tak co trzy dni, ale no już mija dwa tygodnie od tego nowego sezonu, już w sumie w poniedziałek w terminie dwa tygodnie. I szczerze mogę sobie już powoli go omówić. Więc no cóż, sezon wystartował dokładnie trzynastego września, czyli no tydzień już zleciał. Zaraz będzie dwa tygodnie. Yy, tak, zaraz będzie dwa tygodnie nowego sezonu w ten poniedziałek. I szczerze, pierwszy raz przed sezon w poniedziałek, szczerze mówiąc, bo jeszcze jest nowy buzie, bo dzisiaj są czwarte urodziny Fortnite'a, więc dziękujemy Epicowi za to, co robią. Czwarte urodziny Fortnite, są cztery lata tej gry. No i bardzo fajnie, ten dźwięk jest też mega słodki. Są czwarte urodziny Fortnite'a, po... No niedawno, nie, niedawno w sumie jest premiera gry wtedy była, nie wiem, którego była premiera gry, bo w pierwszym sezonie nie grałem zbytnio dużo. U kolei grałem dużo bardzo w drugim sezonie, e, a ja rozpocząłem już karierę od trzeciego właśnie ym, sezonu, więc bardzo fajnie. A my wyskakujemy sobie, e, no i zobaczymy, co możemy sobie pogadać o nowiutkim sezonie właśnie, e, więc zobaczymy. Ale cóż, omówmy sobie króciutko ten nowy rozdział, może nowy sezon bardziej, może nowiutki sezon, połowę to do trzynastego września, e, więc możemy go sobie tak króciutko, króciutko omówić. No i tak, fajny jest ten nowy sezon w ogóle, pierwszy raz pojawił się w poniedziałek dokładnie. I mega bardzo fajna rzecz, że się pojawił właśnie, właśnie dokładnie piętnastego, trzynastego września. Yy, właśnie po evencie od razu się pojawił ten sezon. Jest to na mega fajniutki sezon, mimo tego, że mapa nie jest taka ciekawa. Po nowych miejscówki trochę się mało pojawiło, ale no myślę, że możemy sobie go fajnie omówić, jest mega fajny dla mnie. Yy, jest mega fajny ten sezon, myślę, że trzynastego września była to fajna data i on potrwa do grudnia około. Czyli będzie to wtedy miesiąc od tamtego sezonu piątego. Zobaczymy, jak będzie nauczanie zdalne, no to będzie troszeczkę, widzieliście, pewnie wczoraj widzieliście tę zmianę na kanale, pewnie widzieliście, o, są te jeszcze prezenty urodzinowe są, ale słodko.
Zreśmy sobie, mamy o snajpereczkę. Więc tak, no weszły nowe przedmioty, szczerze, nowe itemy, itemy. I szczerze, bym chciał sobie z nimi challenge, bo jest sporo tych itemów mitycznych. Więc szczerze, będziemy robić nimi troszeczkę challenge, minimum pięć itemów każdego bym chciał zdobyć. Nie wiem, czy zaliczymy sobie ten niemiecki item, ale myślę, że musimy zaliczyć chociaż ten legendarny i mityczny. Mam nadzieję, że będzie to spoko, fajna rzecz. Nie wiem, że to będziemy co najmniej jeden mityczny broń. Oczywiście, może nie wiem, czy z pomocą, czy z pomocą to będzie, ale myślę, że no jakoś tam będzie spoko. Jest troszeczkę tych itemów, więc powracamy z klasycznym challenge'em, czyli właśnie z challenge'em, w którym chodzi o to, że zbieramy różne mityczne bronie, jakie są dodane. Minimum zero sobie zrobiliśmy itemów wtedy. Jest ten A U G, jest to nowy, w sumie Syptan, wiadomo, mamy zaliczone, szczerze mówiąc. Szczerze mamy go zaliczonego, po sumie znaleźliśmy go, więc mamy go w sumie. Więc mamy cztery, mamy, jeden mamy z głowy, a zostaną nam jeszcze cztery w sumie w szczególności. Bo Syptan to może sobie trzy zaliczmy, bo są dwa Syptony te same, więc no trzy nam zostaje bardziej. Więc szczerze, jak już są te minimum pięć itemów, no to sobie zrobimy tego klasycznego challenge'a. Właśnie. A w drugim sezonie było ich sporo, ponad siedem chyba ich było. Więc no. Ale dobrze, przejdziemy do nowego sezonu. Powiem szczerze, że sezon mega się fajnie rozpoczął. Myślę, że powoli możemy go omówić w sumie e, kontynuacja siódmego sezonu. E, dodali nowe te fajne biomy, te e, u, e, s, e, anomalie z ubocza, na którym są fajne te e, robociki chyba, no, można powiedzieć, że to są robociki, które wyglądają mega fajnie e, i są mega fajne, spoko, więc to jest też mega fajna zmiana w grze. Szczerze, wypadają z niej nowe itemy, które trzeba najpierw samemu stworzyć z tych, tych kostek Kevina, no, które trzeba je uzbierać tej anomalii ubocza. No i daje te e, nowe biomy, to tyle co i te nowe chyba mityczne bronie i to tyle co dodali. Miał to właściwie dziesięć gigabajtów ten nowy sezon, więc nie jest aż tak źle. Ale przed nami będzie kolejny dziewiąty sezon, który już będzie piątego grudnia, o ile się nie mylę. Jeżeli się mylę, to daję to poprawcie mnie w komentarzach, możecie sobie sprawdzić, szczerze sam to sprawdzę potem, po tym sezonie, sprawdzę, na czasami później potem odcinku sprawdzę. Yy... A tutaj gdzieś jest typek. Zabiłem go, nie wiem, zabiłem go w ten sposób, no to super gierka. Yy, więc no to tyle co mogę mówić w nowym sezonie. Jest mega fajny, myślę, że będę się w nim dobrze bawił na razie. Mimo tego, że nie grałem od trzech dni, bo była wtedy ta szkoła dla mnie przeklęta. I nadal mam dziesiąty level, troszeczkę słabiutko, no ale będę musiał trochę poprawić. To myślę, że mam nadzieję, że do poniedziałku wbiję chociaż piętnasty level albo osiemnasty. Będzie ciężkie zadanie, żeby to wbić, bo mam dużo czasu teraz do robienia dużych rzeczy. Więc no. To do nasi nauczania zdalnego. To może to sobie trochę poplotkować. Myślę, że ja mogę ten sezon fajnie ocenić. Yy, I będę tak niedługo będę chciał wszystkie sezony sobie je omówić. No, wszystkie sezony i dawać im oceny w sumie. Taki odcinek też sobie zrobię, taki odcineczek.
Ale my na razie lecimy sobie. To jest, tak się mogę dużą potkę wybić, no nie? Dobra, możemy to sobie troszeczkę poplotkować. I tam wszystko omówiliśmy, to co mieliśmy omówić, szczerze i tyle. Yy, więc teraz możemy przejść sobie troszeczkę do naszych nowych zmian przede wszystkim. Jestem, jestem po odcinku troszeczkę, yy, po wczoraj wleciał odcinek zmian na kanale. Po wczoraj robiłem dwie godziny na Nintendo, co mnie tak przeraziło. Bo chciałem zrobić tak jakieś konto rodzicielskie, ale w końcu się teraz udało dzisiaj. Yy, wystarczyło, yy, wystarczyło, że zrobi się samo po prostu. Bo się wysłało samo na e-mail, czy dziecko ma pozwolenie na granie na jakąkolwiek grę i tyle po prostu. No i tak zrobiłem, no i wszystko działa. Bangla. No i jestem wolnym człowiekiem teraz. Co do nauczania zdalnego, to nie wiadomo jakie będą odcinki, bo na razie planuję odcinki co cztery dni w, w wiecie, planowałem tak, że co cztery dni będą, e, będą minimum cztery, dwa odcinki dziennie, co cztery dni. A na razie będą co dwa dni, no bo mam tyle do załatwienia z tym farmingiem i tym podobne. Ale e, pewnie zauważyliście, że, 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 że mnie w sumie przez ten rok czasu, odkąd nagrywam filmy, po prostu i po prostu je montuję, wrzucam, to zauważyłem taką rzecz, że czasami szybko mówię. Jest to spowodowanym tym, że też nie umiem się dobrze wyrazić, więc po prostu no, ja takie rzeczy już mam, że też ciężko szybko trochę mówię w sumie, e, szczerze powiedzi-, powiedziawszy, nie umiem to się trochę wyrazić, mówię troszeczkę szybko. Na jakichś kilka odcinkach ktoś mi tam ostrzegał, że szybko mówisz, mów wolniej, nie umiem mówić wolniej. Ale szczerze, no da się trochę mnie zrozumieć, teraz też myślę, że będziecie mnie trochę zrozumieć. O tym też będę chciał sobie omówić zmian na kanale już w drugim części. Więc tak to się wygląda, że troszeczkę się też umiem wyrazić, troszeczkę szybko też mówię, no ale ja takie rzeczy już mam, nie umiem szybko wolno mówić, mógłbym mówić tak szczerze, witam wszystkich bardzo serdecznie, no ale no tak nie umiem mówić, no takie rzeczy mam, że tak mówię i tak. I tyle po prostu, nie umiem wolniej mówić, szczerze. Jestem tak przyzwyczajony do mówienia, że już tak mówię wolno, a nie wolno. Szczerze, no da się mi zrozumieć szybko, nawet jak teraz mówię w ten sposób. Ale wymaga troszeczkę czasu i myślę, że no troszeczkę mnie tam zrozumiecie. Ja mam tak zawsze, myślę, że to się może za niedługo zmieni, za parę lat. Co do moich przyszłych to jeszcze nigdy nic nie opowiem. A szczerze, no, szczerze, no jeszcze zobaczymy. Więc to mogło być na tyle z tego odcinka. No część zdalne oczywiście będę wrzucał troszeczkę odcinki wcześniej niż o dziewiętnastej. Myślę, że o piętnastej, tak trzynasta, trzynasta, e, między trzynastą, czternastą a piętnastą mogą się pojawiać odcinki minimum, jak będzie nauczanie zdalne. Więc tak to mogę sobie omówić. I to tyle, co mogę w tym odcinku sobie omówić. Takie sprawy ważne i ważniejsze. E, no i tyle w sumie. Może ktoś zaparkował fajnie auto. Dobra. I to wszystko, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Jeszcze dam, jeszcze dam jedną hashtag do tego zmian na kanale przede wszystkim. Dam zmianę to, że Chciałbym robić yy, Minecrafta serię. Problem w tym, że czasami mi wywala P S A, mimo tego, że rzadko wywala, ale czasami może wywalać częściej. I jak mi wywali, to wtedy stracę serwer i po klockach. Muszę go po prostu już usunąć i tyle. Dalej nic, nic, nic z nim nie zrobię. Ale da się go odratować jakimś tam sposobem, więc jeszcze pomyślę nad tą serią z Farminga, czy tam z Minecrafta. Ale no na razie, no jeszcze musimy, musimy troszeczkę poczekać do tego Minecrafta. Może w grudniu się pojawił już, albo piętnastego października, jeżeli ktoś by chciał tego Farminga. Minecrafta znaczy się miałem powiedzieć. No i tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Myślę, że nawet mówię normalnie, widzę. Napiszcie, że mówię normalnie, bo nie mówię jakoś tam szybko. Mówię normalnie i tyle po prostu. Ja jestem w takim okresie wiekowym, że mi się głos zmienia i po prostu no taki już mam teraz z tym głosem, bo już mam piętnaście lat, widzowie, a jak rozpoczynałem już karierę na YouTube, to już miałem trzynaście lat wtedy, więc no trochę to się zmieniło. Zresztą zobaczcie moje stare filmiki. Miałem gdzieś tutaj rekin jest, no. Mi głos miałem taki dziecięcy, a teraz mam taki starszy głos i starszy i za rok będzie znowu kolejny inny. Więc no, no to byłoby na tyle z tego filmiku. Widzimy się już jutro na kanale z chyba G T A, jeśli nie mylę. Już jutro jest chyba G T A, jeśli nie mylę, mylę. E, więc zobaczymy. O kurde. Ale dostał bułę na łeb. No cóż, to byłoby na tyle z tego odcinka. Myślę, że dalej go nic z nim nie omówię. No i co, widzimy się już jutro na kanale, nie wiem z jakiejś już tam gierki, ale na pewno się widzimy. Powiem, że ta pancerna, pancerna jest tak mocna, że inaczej nie po prostu nic rozwalać, po prostu czekać, czekać do strefy i tyle po prostu. No. Więc to tyle mówiłem w tym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko mówiłem. Omówiłem ten sezon, przynajmniej taka była fajna okazja. O. Harpun ktoś używał. Dobra, widzimy się też w kolejnym odcinku na kanale. Do zobaczenia.